Jak często karmić kota? Oczywiście, na przykład w odróżnieniu do psów, koty jedzą kilka razy dziennie. Wynika to z tego, że ten ich brzuszek, układ pokarmowy ma o wiele mniejszą pojemność. Koty, ich przodkowie polowały i zdobywały pożywienie kilka razy dziennie. Dlatego koty powinny jeść od czterech do sześciu razy dziennie. I jest to wartość, można powiedzieć, dwu-, trzykrotnie większa niż na przykład jeśli chodzi o karmienie naszych psów. Kot zjada mniej, ale robi to częściej. Niekiedy podkreśla się, że w naturze koty jedzą nawet dwanaście dwadzieścia razy dziennie. Oczywiście jest to założenie błędne, jest to spojrzenie błędne, ponieważ w rzeczywistości to ilość polowań. Polowań, jakie podejmują koty. I chociaż koty są naprawdę bardzo skutecznymi myśliwymi, to te udane polowania, ich ilość jest zdecy-, jest zdecydowanie niższa. I właśnie koty zjadały cztery sześć posiłków dziennie. Niekiedy więcej, niekiedy mniej. Wszystko zależało od tego, jaki ten dzień był udany. Dlatego warto, żeby nasze koty, których układ pokarmowy, których brzuszki są właśnie, tak brzydko mówiąc, zaprojektowane do tylu posiłków, żeby ten nasz kot jadł właśnie tyle posiłków w ciągu dnia. Jest to odpowiednia ilość, żeby nasz kot mógł zjadać je w taki bezpieczny dla niego sposób i żeby oczywiście ten jego układ pokarmowy mógł sobie z nimi poradzić. Tak, żeby kot zjadał tyle, ile trzeba i żeby nie jadł zbyt dużo. Dzięki temu, dzięki tym mniejszym ilościom, ale częściej, kot będzie oczywiście zdrowy, kot będzie w odpowiedni sposób odżywiony. Oczywiście w domu nigdy nie odwzorujemy, a raczej będzie to bardzo trudne, tych naturalnych warunków i tego, że kot oczywiście najczęściej polował wieczorem, w nocy i rano. Dzisiaj koty oczywiście ze względu na to, że żyją z nami, żyją raczej, funkcjonują, są aktywne raczej również głównie w ciągu dnia. Dlatego, dlatego nie ma co karmić naszego kota w nocy. On się doskonale dostosuje do tego jedzenia w ciągu dnia. Oczywiście pamiętajmy, że jedzenie powinno być świeże. Nie powinno to wyglądać tak, że wsypujemy, wkładamy na przykład całą miskę i zostawiamy ją kotu, żeby kot sobie jadł. O wiele lepiej dla kota, gdy dostaje tyle, ile teraz zje. Żeby nic nie zostawało, tu nie chodzi tylko o to, żeby kot nie jadł nieświeżego. Tutaj chodzi również o to, że koty no, najczęściej są łakomczuchami i kot w stanie jest zjeść o wiele więcej niż powinien. Z czym oczywiście nie będzie mógł sobie poradzić jego układ pokarmowy, tak jak powiedziałem, mniej, ale częściej. I niestety taki kot może być może mieć problemy żołądkowe. Ta świeżość i nie zostawianie jej na później, nie dawania, nie dawanie zbyt dużych ilości szczególnie ważne jest w przypadku karm mokrych. Przecież koty polowały i miały zawsze świeży pokarm. Tak samo jest z nami, zjadamy tylko świeże, więc położenie czegoś, co na przykład za pół dnia no już nie będzie zbyt świeże, nie jest najlepszym wyborem. Pewnym rozwiązaniem oczywiście są karmniki, czy jakkolwiek byśmy ich nie nazwali, czyli takie urządzenia, które po tym jak na przykład kot naciśnie coś łapką, podają odpowiednią ilość pożywienia. Niestety koty są na tyle sprytne i są na tyle wielkimi łakomczuchami, że kot może bardzo szybko zjeść z takiego karmnika bardzo dużą ilość pożywienia. No, dlatego te koty są tak podobne do nas. A ile ma zjadać kot? Tu można powiedzieć, to zależy. To jest doskonałe, doskonała odpowiedź wszelkiej maści specjalistów, analityków i kogokolwiek. Zadajemy pytanie i odpowiadają, to zależy. I oczywiście niestety najczęściej mają rację. To wszystko zależy od wieku, wagi, poziomu aktywności naszego kota, jego stanu zdrowia, a także na przykład od pory roku. Jesienią koty zaczynają jeść więcej i robią tak samo w czasie zimy. Na co trzeba oczywiście uważać, żeby na przykład te nasze niewychodzące koty zbyt dużo nie zjadły. No i niestety ta ich waga może wzrosnąć za bardzo, no i oczywiście przekłada się to na no, bardzo negatywne efekty. Uśredniając, co oczywiście wiemy jak to jest z uśrednianiem, to najczęściej mówi się o sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu kilokalorii na kilogram masy ciała. Tutaj już mówimy o dorosłym kocie. Te koty, które jeszcze rosną, które się rozwijają, muszą zjadać więcej. Koty starsze również muszą zjadać inny rodzaj pożywienia, to znaczy koty starsze, mniej aktywne, zjadają najczęściej tego pożywienia, a raczej powinny zjadać tego pożywienia mniej. Oczywiście możemy w łatwy sposób policzyć, jak jeśli nasz kot waży pięć kilogramów, mnożymy to przez sześćdziesiąt albo przez siedemdziesiąt pięć i otrzymujemy taką wartość kaloryczną. Ile ten nasz kot powinien zjadać? Oczywiście, patrząc na karmę, jaką kupujemy, to jest około trzystu do czterystu gramów mokrego pokarmu, suchego o wiele mniej. Pamiętajmy, że sucha karma jest o wiele bardziej kaloryczna. W niej po prostu nie ma tyle wody, co w karmie mokrej i ta kaloryczność jest na całkowicie innym poziomie. Często nawet kilkukrotnie większym, więc oczywiście musimy pamiętać, żeby spojrzeć na kaloryczność i dostosować ją do naszego kota. Tutaj są takie specjalne, można powiedzieć, kalkulatory w internecie, które nam mówią, ile nasz kot powinien zjadać, w jakim wieku. Wystarczy wygooglować. Ale Musimy też pamiętać o kolejnej rzeczy. O tym, że sucha karma nie powinna stanowić podstawy karmienia kota. To jednak lepszy, tu jednak lepszym wyborem jest mokra karma, niestety najczęściej droższa, i ten stosunek mokrej karmy do suchej karmy powinien wynosić pięć sześć do jednego. Oczywiście z zaznaczeniem, że tej suchej karmy ma być zdecydowanie mniej. Oczywiście jeszcze raz wspomnę, że ilość karmy szczególnie trzeba pilnować u kotów starszych, kotów, które już nie potrzebują tak dużej ilości pożywienia, no są mniej aktywne i są kotami, które o wiele szybciej przybierają na wadze. Woda. Nie zapominajmy o świeżej wodzie, zwłaszcza w przypadku, gdy kot zjada większe ilości karmy suchej. Do tego potrzebuje, do życia potrzebuje wody. Jeśli kot zjada mokrą karmę, kiedyś jeśli polował, to tą wodę w większości dostarczał, większość swojego do-, zapotrzebowania dostarczał właśnie z pożywienia. A kiedy kot je karmę suchą, to jednak tą wodę musi pić. Oczywiście większość kotów no, nie jest zbyt dużymi fanami wody, ale oczywiście ta woda też jest dla nich potrzebna. Tutaj od razu zapraszam na materiał na kanale, gdzie mówię o tym, czy koty powinny pić wodę. Oczywiście tak, oczywiście powinna być świeża i powinny mieć zawsze dostęp do świeżej wody. Więc od czterech do sześciu posiłków dziennie, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu kalorii na kilogram masy ciała. Rozłożone to w ciągu dnia, żeby te odstępy były raczej równe. Na przykład możemy dać kotom przed wyjściem do pracy, zostawić jakąś suchą karmę, czy też jakiś karmnik zawierający troszkę tej suchej karmy na naszą nieobecność. Kolejny posiłek, kiedy wrócimy, podwieczorek i wieczorem kolejna porcja. Żeby były mniejsze, żeby były rozłożone tak raczej równomiernie, żeby te kocie brzuszki mogły sobie z nimi w bezpieczny sposób poradzić. Na koniec jeszcze o jednej sprawie. Przekarmianie i przekąski. Przekąska, jeśli jest wliczana do tego bilansu, żadnemu kotu nie zaszkodzi. Ale przekarmianie kota, doprowadzanie do tego, że będzie zbyt ciężki, zbyt dużo ważył, oczywiście to nie jest tylko kwestia wyglądu. Te koty grube no, nie za dobrze wyglądają. Tu jest inna kwestia. To niestety w bardzo negatywny sposób wpływa na ich stan, na ich zdrowie i te rezultaty mogą być naprawdę bardzo niedobre. To jest coś dla nich bardzo obciążającego. Tu nie chodzi tylko o ich układ kostny, o ich mięśnie, o ich kręgosłup, ale też chodzi o narządy wewnętrzne, serce, układ pokarmowy, całość, można powiedzieć, tego kociego ciała jest zbyt mocno obciążona. Niestety taki zbyt ciężki kot no, może mieć bardzo duże problemy i może być niestety to kot, który żyje krócej. Więc o tym musimy pamiętać. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam ponownie.